Siemanko, z tej strony Adam. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam jazdę do tyłu oraz hamowanie za pomocą hamulcy. Nie przegapcie kolejnego odcinka i zostawcie suba. Zaczynamy. Na początek zaczniemy od prostych kroków do tyłu, by poczuć się swobodnie. Wysuwamy ręce do przodu, by złapać balans i zaczynamy. Jeżeli poczuliśmy się swobodnie, zaczynamy wykonywać beczkę do tyłu. Uginamy nogi, chwytamy rękoma kolan, ustawiamy wrotki w literkę V i wykonujemy powoli ćwiczenie. Kolejną dość istotną rzeczą jest to, aby oglądać się przez bark w kierunku jazdy. Jeżeli opanowaliśmy wszystkie ćwiczenia, łączymy je w całość i zaczynamy się delikatnie odpychać. Czas na hamowanie za pomocą hamulcy. Ustawiamy się przy jakiejkolwiek stabilnej podporze i zaczynamy wyczuwać, w jaki sposób ułożyć wrotki. Kolejnym krokiem jest mocne ugięcie obydwu nóg z wysunięciem silniejszej nogi do tyłu ustawionej na hamulcu. No to próbujemy połączyć wszystkie ćwiczenia. Idziemy do tyłu i zaczynamy hamować. Pamiętajcie o wysunięciu rąk do przodu przy hamowaniu. Dzięki za obejrzenie całego odcinka. My już widzimy się wkrótce. Zapraszam na mojego Instagrama i mojego Facebooka. Pozdro.